Dzień dobry, witajcie drodzy oglądający Strefę Obrony. Jesteśmy na Baltexpo, ze mną jest prezes Marcin Wiśniewski, Centrum Techniki Morskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie prezesie, koncepcja Digital Baltic, zaczęliśmy przed chwilą już o tym rozmawiać. O czym właściwie coś, co brzmi bardzo adekwatnie do obecnych zagrożeń, tych wydarzeń, ale czym właściwie jest ten program, jest ten projekt?
Digital Baltic to tak naprawdę szersza koncepcja, która ma na celu tutaj nas w Polsce, ale też i w Europie, w krajach Morza Bałtyckiego, troszkę przygotować do zagrożeń, które pochodzą ze wschodu. Ta koncepcja, ja nazywam to koncepcją, ale nie tylko koncepcja, my za tym też tworzymy produkt. A dlaczego koncepcja? Dlatego, że w naszych głowach powstała taka myśl, żeby stworzyć takie community, czyli takie zrzeszenie firm, które mogą pracować na rzecz naszego bezpieczeństwa, pozyskiwać dane z Bałtyku, z różnych sfer, zarówno i z podwody, z nawody, ale też i dane satelitarne, po to, żeby je włożyć do baz danych i na bazie później algorytmów sztucznej inteligencji, przeszukiwania, no, informować społeczeństwo, informować użytkowników, co się tak naprawdę na Bałtyku dzieje. A dlaczego mówię, że to jest trochę więcej niż tylko produkt informatyczny i techniczny? Dlatego, że chciałbym, żeby to miało taką formułę otwartą, czyli takie z jednej strony zgrupowanie firm, które pracują na rzecz, a z drugiej strony zgrupowanie użytkowników. Chcielibyśmy, żeby każda służba, która potrzebuje takiej informacji, miała dostęp. I chcielibyśmy też, żeby te służby nasze polskie, ale zarówno polskie, jak i tutaj europejskie, czy w rejonie Morza Bałtyckiego, mogły wymieniać tę informację. Bo dzisiejszy świat jest tak skonstruowany, że tej informacji mamy strasznie dużo.
No tak.
I jak wybrać, jak znaleźć tą prawdziwą informację, jak stwierdzić, że ona pochodzi z właściwego źródła i nie jest fake newsem. No i tutaj przychodzi nam z drugiej strony technologia z pomocą. Dzisiejszy świat cyfrowy, sztuczna inteligencja i te wszystkie mechanizmy, które informatycy opracowali, mogą nas wspomóc i wspomagają. Dlatego Centrum Techniki Morskiej rozpoczęło już ponad 2 lata temu projekt, który ma na celu właśnie zgrupować tą informację, wyselekcjonować, no i dostarczyć we właściwe miejsce i we właściwym czasie.
I takie pytanie, bo mówi Pan 2 lata temu, czy mamy się doszukiwać jakby początków tego pomysłu od początku konfliktu na Ukrainie, czy wy już o tym wcześniej myśleliście, a to tylko was utwierdziło w tym, że takie rozwiązanie jest potrzebne?
My jako Centrum Techniki Morskiej myśleliśmy o tym wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że my dzisiaj i wczoraj dostarczaliśmy rozwiązania dla marynarki wojennej. I ten koncept też jest gdzieś zanurzony w tej sferze militarnej. Nasze projekty związane z budową nowoczesnych niszczycieli min i nasze zespoły, które parały się od lat tą sferą bałtycką, no nabrały doświadczeń. Zarówno te zespoły programistów, jak również zespoły elektroników, sensorów podwodnych. My jako spółka od 43 lat funkcjonujemy w tym obszarze i dla nas to jest naturalne, żeby ten obszar zabezpieczyć. A jak rozpoczął się konflikt na Ukrainie, to tym bardziej wzmocniliśmy nasze wysiłki technologiczne na tym kierunku.
Czyli powiedzmy ten impuls może przyspieszył, tak? Można tak to chyba określić, albo wskazał pewne kierunki jeszcze.
Impuls przyspieszył i dał nam taką może dodatkową motywację. Motywację wynikającą z dzisiejszej sytuacji geopolitycznej. Dlatego też jeszcze oprócz samego stworzenia produktu, my też stworzyliśmy środowisko do wytwarzania tego produktu. I to środowisko z jednej strony jest otwarte dla podmiotów przemysłowych, ale z drugiej strony jest otwarte dla startupów i dla studentów, bo nasze serwery, na których wytwarzamy to oprogramowanie, są dobrze zabezpieczone i dobrze skonfigurowane do tego stopnia, że nasi pracownicy, mamy pracownika z Zakopanego, mamy pracownika z Wrocławia, który nad tym pracuje i to jest bardzo ważne, że ta motywacja nie jest tylko tutaj u nas na Wybrzeżu, ale również znajdują się pasjonaci z Polski, którzy rozumieją, a mają fajną wiedzę techniczną i chcą nas tutaj wspomóc.
Mówi Pan jakby o warstwie software'owej, ale tak właściwie czym jest, czy też o produkcie, bo jak rozumiem, to jest w dużej części oprogramowanie, czy to jest tylko oprogramowanie, czy jednak mówimy też o rozwiązaniach, nazwijmy to hardware'owych, które muszą do tego, czy to też jest kwestia firm, czegoś, co jest na rynku i to ma karmić danymi ten produkt?
Wszystkie rozwiązania, które są na rynku, rozwiązania dronowe, drony rozpoznawcze, drony podwodne, jak również i satelita, czyli tam powiedzmy sobie ten sprzęt, który potrafi znaleźć informacje w tej przestrzeni bałtyckiej, no jest dla nas bardzo korzystny do użycia. I oczywiście dlatego mówimy o tym takim zgrupowaniu, bo chcielibyśmy zaprosić do inicjatywy wszystkie podmioty, które mają rozwiązania, które są w stanie nas wesprzeć danymi. Dlatego z jednej strony sprzęt taki elektroniczny, cyfrowy, a z drugiej strony oprogramowanie, no bo te dane trzeba zbierać na serwerach. Co dla mnie jest ważne jako tutaj człowieka, który tworzy środowisko do pracy dla naszych inżynierów, to to, żeby tam zawsze była nowa technologia. My z jednej strony pozyskujemy z rynku ludzi, ale z drugiej strony dajemy szansę rozwojową naszym pracownikom. Puszczamy ich na studia, oni tam tworzą prace dyplomowe związane z analizą danych i sztuczną inteligencją i w ten sposób budujemy taką dobrą motywację, motywację technologiczną, ale też wspartą właśnie tą potrzebą zapewnienia dla naszego społeczeństwa takiej sfery bezpieczeństwa.
Ja mam takie pytanie, ponieważ w mojej percepcji, jak rozumiem, ilość danych, które mogą trafić z różnych źródeł, z pewnością jest bardzo duża, przynajmniej docelowo. I ja wiem, że w tych czasach o sztucznej inteligencji, algorytmach mówi się zawsze, wszędzie, w każdym kontekście, ale tutaj chyba jest faktycznie to dobre miejsce, aby ułatwić ostatecznym użytkownikom, którzy być może będą musieli klasyfikować jakieś anomalie i tak dalej, ale jednak wesprzeć ich faktycznie tego typu narzędziami.
Panie redaktorze, dzisiaj na Bałtyku jest około 4000 jednostek. Człowiekowi ciężko znaleźć w tym gąszczu informacyjnym jednostki, które się zachowują w sposób niestandardowy. I tutaj rzeczywiście komputery i algorytmika no jest w stanie wspomóc. A jak będziemy mieć informacje z różnych źródeł, zarówno też internetowych, bo o tym też myślimy, żeby z mediów społecznościowych ściągać informacje, co się dzieje w przestrzeni tej.
Czyli na przykład jakieś przejście jakiejś jednostki, tak? Ktoś tutaj zarejestrował, że ona gdzieś przeszła, albo ktoś coś zauważył.
Ktoś coś zauważył, wrzucił na media społecznościowe, że jednostka się źle, dziwnie zachowuje, więc stamtąd też chcemy czerpać wiedzę, czyli od społeczeństwa, czyli społeczeństwo, które czy to z Białej Floty, ktoś na jachcie zrobił zdjęcie, zauważył i też wrzucił na sociale i też chcemy z tego czerpać, bo wtedy sztuczna inteligencja ma sens, kiedy tych danych jest dużo.
Okej. Rozumiem. A, no tak. Wrzucił na sociale, prawda, albo gdzieś udostępnił.
Oczywiście, że trzeba ją nauczyć. Natomiast żeby ją nauczyć, to dane musimy pozyskiwać, tak, trzeba mieć czym.
Trzeba mieć czym.
No i składając te domeny informacyjne, zarówno z tej społecznej, socialowej, jak i z tej satelitarnej, ale zarówno też z tej sensoryki podwodnej, no możemy nakarmić taki system, możemy nauczyć taki system i później dobrze wnioskować. A czasy są takie, że ten konflikt hybrydowy na pewno będzie trudny do wykrycia. I człowiek, i zespoły ludzkie nie będą w stanie tych wszystkich danych ręcznie przerobić, wyciągnąć wniosków. A komputery dzisiaj potrafią to robić, widzimy na co dzień, jak sobie radzą i my jako CTM chcieliśmy właśnie wspomóc tą domenę również od tej strony takiego bezpieczeństwa.
Czyli właściwie mówimy o tym, że o odciążeniu, prawda, tkanki ludzkiej. To raczej nie ma mowy o tym, że w tym momencie, w tych czasach, w tym projekcie te algorytmy zastąpią ludzi w kwestii ostatecznych jakby klasyfikacji.
Tak, na pewno nie możemy człowieka wyłączyć z tego ciągu decyzyjnego, bo to człowiek musi podjąć decyzję, natomiast człowieka trzeba wspomóc, bo tych danych jest za dużo. My na co dzień jesteśmy przebodźcowani, mnóstwo przychodzi do nas komunikatów i sami czasami mając ten telefon komórkowy przysłowiowy przy sobie, musimy sortować tę informację, a mając informacje z całego Bałtyku, to nie da rady w łatwy sposób wyciągnąć wniosków.
To prawda.
I po to jest ten komputer.
Musiała być armia ludzi, prawda? To musiała być dosłownie armia ludzi, która by...
Tak, a i tak wiemy, że komputer jest dzisiejszy komputer jest szybszy. No i skorzystajmy z tego, skorzystajmy z tej technologii.
Jeżeli mówimy o karmieniu w pewnym uproszczeniu, prawda, tymi danymi tego algorytmu czy tego oprogramowania, to jak rozumiem, chcielibyście, żeby to dotyczyło źródeł z wielu krajów, tak? Wszyscy, którzy chcą w tym partycypować w obrębie Morza Bałtyckiego, niech do tego koszyka włożą to, co pozyskują. Może nie wszyscy poza jednym krajem, też zostawmy na marginesie.
Tak, mówimy o wielu krajach. Tak, mówimy o tych krajach, które tutaj są nam przyjazne, o naszych sojusznikach, zarówno z Europy, jak i z NATO. My ten projekt też propagujemy i rozgłaszamy właśnie w tych kręgach natowskich i europejskich. Zgłaszamy ten projekt do finansowania europejskiego z tej ścieżki, w tej ścieżce monowskiej. Mamy partnerów. 2 dni temu pan ambasador Danii odwiedził CTM i tam też opowiadaliśmy o cyfrowym Bałtyku. Dania też o tym myśli i ponad właśnie szukamy takich rozwiązań i takich partnerów, którzy rozumieją tak jak my i chcą się do tego projektu zapisać. I z jednej strony my rozmawiamy, a z drugiej strony zgłaszamy formalnie projekt do struktur europejskich.
Takie ostatnie pytanie, ponieważ CTM jednak w bardzo dużej części to są rozwiązania militarne, prawda? W waszym DNA de facto kwestie przeciwminowe, hydroakustyka. I taki projekt, który jest gdzieś z pogranicza cywilno-militarnego. W jaki sposób macie pomysł, żeby pogodzić dane, które potencjalnie musiały pochodzić zarówno z warstwy cywilnej, jak i być może, tylko tutaj na pewno ze strony sił zbrojnych byłoby bardzo, albo innych służb, co możemy w ten projekt włożyć, prawda, z naszych czujników, z naszych sensorów. Czy tutaj była jakaś debata, czy to faktycznie może zadziałać w ten sposób? Ponieważ tu widzę jakieś takie zagrożenie, prawda?
Na pewno trzeba o tym rozmawiać i my dzisiaj nawet w CTM jest spotkanie tutaj z resortem obrony i rozmawiamy, bo wiadomo, że niektóre informacje są niejawne. Natomiast architektura systemu, tak, bo system jest dual use. My mamy taki zamysł, żeby ten system miał architekturę dual use i rozgraniczał informację jawną od informacji niejawnej. Natomiast doświadczenie też mamy, jak to robić, bo chociażby na tych okrętach, które budujemy, tam jest wiele klauzul, zarówno jawna, jak i ta niejawna. Są rozwiązania techniczne, które pomagają w odpowiedni sposób przenosić dane z jednej domeny do drugiej domeny. I oczywiście, że ta klasyfikacja, która dana jest jawna, która dana jest niejawna i która jest dla jakby resortu obrony, a która jest dla na przykład farm wiatrowych, bo tam też rozmawiamy z farmami, no trzeba wydyskutować. Dzisiaj mówimy o resorcie obrony, dzisiaj mówimy o Straży Granicznej, ale też mówimy o operatorach infrastruktury krytycznej. Co ważne, ważne jest to, żeby właśnie w ramach tego społeczeństwa, o którym mówiłem na początku, żeby to zrozumienie było, bo to wojsko z jednej strony, a z drugiej strony cywile muszą określić, w jakiej formule chcą pracować na tych danych, które dane mogą sobie udostępniać, które zatrzymają dla siebie, ale te wyzwanie jest szersze, bo za chwilę nie tylko u nas w ramach, powiedzmy sobie, wojska i cywilów, ale jak przejdziemy do sfery właśnie koalicyjnej, to tam mamy jeszcze domenę natowską i domenę europejską i tam też musimy o to zadbać, żeby był właściwy przepływ informacji.
No.
Natomiast ja się tego nie boję, bo technologia nam sprzyja, są rozwiązania, nawet w NATO stosują takie rzeczy, żeby te dane porozdzielać.
Gdzieś na poziomie pewnych warstw, prawda, żeby...
Na poziomie warstw tam też są metody etykietowania danych, które można upublicznić, których nie można upublicznić. I oczywiście ta dyskusja będzie trwała, bo ona trwa zawsze. Co jest jawne, co jest niejawne, co się nadaje do szerokiego spektrum, a co powinno zostać w służbach.
A takie pytanie właściwie, z jakimi przedsiębiorstwami na ten moment możecie się pochwalić, jakie firmy zdecydowały się faktycznie, żeby w tym projekcie i w tym wrzucaniu danych do tego koszyka partycypować? Kojarzę ICEYE, prawda? Umowę z ICEYE'em jakiś czas temu.
Umowę z ICEYE'em podpisaliśmy na MSPO w Kielcach. Dzisiaj podpisujemy umowę z Enamorem i podpisujemy umowę z Satimem. Satim to taka polska firma, która też się para sztuczną inteligencją. No i my ich zapraszamy do naszego projektu, no po to, żeby też tą synergię wytworzyć. A Enamor to firma, która dostarcza na przykład drony podwodne. I z tych dronów podwodnych też chcemy pozyskiwać informacje. Także dzisiejszy dzień to Satim i Enamor w Kielcach, ICEYE i mamy jeszcze tam w kolejce kilku partnerów, z którymi rozmawiamy, których też chcemy zaprosić do tego projektu.
Okej, czyli pozostaje nam poczekać na kolejne ogłoszenia i panie prezesie, jeżeli dobrze rozumiem, im więcej tych firm, im więcej tych formacji, tym więcej danych, tym większy skutek i to, w jaki sposób to zostanie zaprezentowane, więc chyba pozostaje mi życzyć, żeby tych firm i tych podmiotów, bo to być może nie tylko firmy, było jak najwięcej.
Dziękuję za to, ja na to liczę, taki był zamysł, że skupiajmy wysiłek i zapraszajmy wszystkich do projektu.
Dokładnie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.